Zacząłeś? Siemanko, moi drodzy.
Siemaneczko, siemaneczko.
Z tej strony, no kto jak nie kto, no ja, Krzysiu pięć, wasz ulubiony youtuber. I dzisiaj jest kolejny odcinek serii, takiej miniserii, w której próbuję różnych napoi, trunków, yy, tak z typu piwko, piweczko, piwsko, piwunio. Dzisiaj mam wspaniały okaz prosto z... Skąd to jest? Z hal! No bo halne. No to prosto z hal. Mamy niedźwiedzia, więc to już jest duży plus za zwierzę.
Efekty specjalne.
Nie jest to może żubr, wiadomo, ale, ale jest to niedźwiedź. Najprawdziwszy, groźny niedźwiedź. Niedźwiedź Wojtek na pewno. E, piwo jasne, pięć procent. Ma potęgę smaku. Jest tak napisane, moi drodzy widzowie. Więc na pewno będzie, przepy- będzie przepyszne. Będzie przepyszne. Zwłaszcza patrząc, że na swojej półce cenowej na pewno musi się wyróżniać. Eee, no to co? Chyba można przystąpić do tak zwanego otwierania, a następnie testowania. Niestety nie mam żadnej szklanki. Przynajmniej w zasięgu ręki. Nie, już mi nie potrzeba. <laughs> Ja sobie dam radę.
A to kolory nie.
No dobrze, bo nie ma.
Wspaniale. Zapach. Nie wiem, po prostu, po prostu taki jest. Ktoś chce jeszcze pomachać?
Piwo.
Ktoś chce jeszcze pomachać? Okej. Ty się, ty się wąchnij.
Dobre.
Powąchał tylko. Test, do testu przechodzimy teraz.
Takie emocje.
Nie zapominaj o cenie.
Odjęło łowowe. Bardzo delikatne, jak na coś, co mogłoby kurwić spirytusem na kilometr.
Jest tak, jak mówią, potęga smaku. Ten smak jest niepowtarzalny. I no właśnie, na tej półce cenowej Na pewno się wyróżnia w takim razie.
Nie jest obrzydliwe.
Tak. Umówmy się, że to po prostu ma pewien smak. Można być jego koneserem bądź nie. Ja uważam, że nie żałuję zakupu i wypiję to piwo. I zobaczymy, jak się będę czuł później i czy zmienię zdanie w trakcie recenzji. Yy, co, co mam mogę tu więcej powiedzieć, no, moi drodzy. Yy, zapraszam, dzielcie się swoją opinią na temat piwa halne. Piliście, nie piliście, smaczne, niesmaczne, yy, lubicie czy nie. Yy, jakby ja bardzo duży plus na pewno jest za niedźwiedzia Wojtka. I myślę, że chyba można skończyć, chyba że jeszcze coś... No, mało informacji jest, to jest minus. Mało informacji na, pusz- na puszce ciekawej, ciekawych. Także ja nie wiem, o co tu chodzi, dlaczego jest niedźwiedź w ogóle, też tego nie rozumiem do końca, ale... Ale jest i to się liczy. Wasze zdrowie.